Przywitajmy obydwa zespoły oklaskami.
Leonid Odczekaszenko, z numerem 2 Damian Kostkowski, z numerem 6 Błażej Cyfert, z numerem 14 Łukasz Mosler, z numerem 17 Grzegorz Goncerz, z numerem 18 Tomasz Płonka i z 77 Robert Schrader.
Wisełka, Stanisław Wierzgacz, numer 1, pełniący dzisiaj obowiązki kapitana na dzisiejszym spotkaniu. Z numerem 2 Jakub Konefał, czwórka to Mateusz Kolbusz, piątka Szymon Czerwiak, siódemka Marcin Sudy, ósemka Krystian Pasternak, z jedenastką Kamil Wędkowski, 99 Michał Kamiński. Podstawowa jedenastka na dzisiejsze spotkanie. Przypomnę Państwu jeszcze raz skład. To pan Konrad Łukiewicz i pan Mikołaj Łada.
I szanowni Państwo, delegatem do spraw bezpieczeństwa.
Gorąco prosimy o kulturalny i sportowy doping. Wisła Sandomierz.
Motor pogrzeba tutaj w Sandomierzu swoje szanse na rozpoczną gospodarze z numerem 2 Jakub Konefal. Głównym architektem tego zwycięstwa Wisły Sandomierz z Motorem. Był broniący dzisiaj bramki. Czasem rzut wolny spod linii bocznej. Mogło się wydawać, że Stalowi Szeliga będzie miał problemy z graniem. On sprawił, że rozegrał wszystkie spotkania, 14 ligowych meczów. Teraz zobaczmy, Głowacki. Naprawdę imponujące, ale Stal też nie ma się czego wstydzić. Końcówkę.
Czernoszenko rozpocznie. Czwartek rozłożył jest groźnie. Bardzo przytomnie obroniony przez
Proszę Państwa, co się stało?
Oczywiście tutaj nie ma co jeszcze. Wynik dla się niekorzystny. Gwarantowane. Odchodząca od bramki Wierzgacza wychodzi golkiper. Wisły Sandomierz. Wisły. Naprawdę dużo szczęścia, jeszcze szansa. Zmarnowana, odchylony gracz Stali. Granie jest tutaj Ceglarz.
Proszę na 1-0 w 26 minucie zawodnik z numerem 2 Jakub Konepa. Zapraszamy. Proszę Państwa, za chwilę rozpoczniemy jeszcze składy zespołów. Stal Rzeszów.
W bramce oznaczony numerem 7 Piotr Ceglarz.
Wisła przystąpi do drugiej części w następującym składzie. Kapitan zespołu numer 1 Stanisław Na, 11 Kamil Będkowski, 14 Daniel Chorat, 15 Damian Nogaj, 98 Jakub. I zaczęło się, drodzy Państwo, jeszcze raz.
Prosimy o sportowy i kulturalny doping.
Czy na szynkowy. Szybko tą murawę oczyścić, więc Spotkanie.
Prosimy o sportowy i kulturalny doping. Powtarzam, prosimy o sportowy i kulturalny doping. Z numerem 6 Błażej Cyfert, z numerem 14 Łukasz Mozler, z numerem 7.
Do boku. Do środka, Szerega. Przynosi kapitalnie wjeżdża.
Stanisław Wierzgacz. Wjazdu na stadion. Powtarzam, Volvo O40 TSM 7887. Kierowca, proszę bardzo, to na wjazdu.
Wisły, Szeliga do Głowackiego, ten pole karne i to boczna siatka. Pole karne, tam walczy Kostkowski, jest też Płonka. Ceglarz jeszcze raz i nie ma gola. I Kostkowski. Lewy Pasternak, tymczasem mamy dośrodkowanie na długi słupek. Defensywy Wisły. Jest Cefert. Piłka jeszcze w pole karne. Jest wyrównanie 1-1, Stal odpowiada. Stal odpowiada. Tutaj wydawało się, że sędzia może tej bramki nie uznać, ale gol wygrany 1-1 i potrzebowali po raz kolejny na to, aby poprowadzić tutaj do wyrównania.
57 minuta spotkania.
Tak było cały czas 1-1, więc jest tam dośrodkowanie, jest tam. Uderzenie Ceglarza, boczna siatka. Już widzieli kibice gości piłkę w siatce, ale po... Szynkramek jest ale tylko Szynkramek, ale o tym może za moment, bo jest dośrodkowanie. Piłka się odbija od poprzeczki, jeszcze tam okazja. Niesamowite tutaj. Reagować Wójcik na wydarzenia na boisku, coraz większa dominacja w tym spotkaniu Stalowców. Ładnie do lewej nogi, Wierzgacz broni.
54. minuta spotkania. Zmiana w zespole gospodarzy.
Piłkarze Wisły. Tam już przygotowana zmiana w tej Jawora.
Boisko.
A w jego miejsce wchodzi zawodnik z numerem 23 Paweł Bażant.
To jest Szeliga, Mozne. Okazja, Mozne broni. Wierzgacz kolejny raz. Gracze Wisły, ale teraz się pogubili. Może być szansa dla Stali. Do prawej nogi schodzi gracz Stali. Szybciej, zdoła piłkę dośrodkować. Gracz. No i ależ było blisko.
Z numerem drugim Jakuba Konefała, strzelca bramki dla zespołu Wisły. Podziękujmy Jakubowi Mateuszowi za... Przepraszam, Jakubnicznych na obiektach sportowych jest zabronione. Robicie krzywdę własnemu zespołowi i obiektowi, na którym
Przechylić się szale zwycięstwa na swoją korzyść. Szansa jest Będkowski. Poprzeczka uratowała Wierzgacza. Piłkę do prawej nogi, jest dośrodkowanie. Ale gola nie ma, tam biegał jeden z graczy.
Spotkania odpowiednia zmiana w drużynie gości. Na boisko przygotowani zawodnicy z numerem 9.
Dotrwaliśmy, mamy jeden punkt, mamy po ciężkich bojach jeden punkt. W 26 minucie spotkania z numerem drugim Jakub Konefał, więc Grzegorz Goncerz. Drodzy Państwo, my wyjeżdżamy na następny Laska, to jest 1 czerwca, godzina 14. 1 czerwca.
Pomachajcie sobie sztangą!
Dziękujemy naszym zawodnikom za wytrwałość, za wolę walki. Dzięki serdeczne.
Rozpoczyna się w zasadzie na nowo.
Na pewno w przebiegu całego spotkania byliśmy zespołem lepszym. Więcej sytuacji bramkowych mieliśmy. Nie udało nam się wykorzystać tej sytuacji. Wykorzystaliśmy tylko jedną. Trudno, gramy dalej. Walczymy do końca i na pewno w tych dwóch meczach pokażemy klasę i postaramy się o to, żeby wygrać te dwa mecze. Mieliśmy 4 punkty, teraz mamy 3 punkty, także jest wszystko w naszych nogach, rękach, żeby te dwa mecze wygrać i zrobić to, co mamy zrobić.
Patrząc przez pryzmat meczu i naszą dominację, którą nie podkreślamy zwycięstwem, tylko remisem. No niestety, wyjeżdżamy stąd z jednym punktem. No musimy się otrzepać dzisiaj i od jutra już zacząć myśleć o Chełmiance. Chcieliśmy przede wszystkim się skupić na sobie i tutaj zgarnąć tą całą pulę. Niestety nie udało się. Wiedzieliśmy, że Podhale będzie miało bardzo ciężką przeprawę. Przegrali. No i patrząc przez pryzmat tabeli, no to można powiedzieć, że nie tracimy, a zyskujemy jeden punkt i gdzieś doskakujemy do tego Podhala. No i nadal praktycznie wszystko zależy od nas. No, nie straciliśmy, a zyskaliśmy ten jeden punkt. No nic, no musimy przede wszystkim się wystrzegać tych błędów, bo jeżeli chcemy się liczyć w grze o drugą ligę i chcemy też nie być gdzieś w tej drugiej lidze średniakiem, no to musimy się wystrzec tych błędów, no bo gdzieś sprezentowaliśmy tą bramkę na 1-0. Szkoda, bo mogliśmy strzelić tą bramkę więcej. No, szczerze nie wiem, czego tam brakowało, chyba, nie wiem, żeby ktoś tam...
Panu chyba paru centymetrów po tym soczystym uderzeniu.
Ja muszę się otrząsnąć po tym meczu, bo naprawdę ja jestem w dużym szoku, że my nie wygraliśmy tego meczu.
Gramy bardzo dobry futbol, nawet na tym boisku, które nawet ciężko nazwać boiskiem. Gramy taki futbol, tworzymy tyle sytuacji. Po prostu dzisiaj zabrakło tego bardzo ważnego elementu, który czasami właśnie brakuje. Ale ważniejsza rzecz dzisiaj się stała. Dzisiaj znowu wszystko wróciło do nas. Mamy 3 punkty straty i teraz wszystko jest cały czas zależne od nas. Nie musimy się oglądać na nikogo i o to nam też chodziło.
Nie ma co tutaj opatrzność dzisiaj, ten los uśmiechał się do nas cały czas. Paradoksalnie bramkę straciliśmy w kuriozalnych <laughs> okolicznościach, te, które miały wpaść albo wybijali z linii tak naprawdę moi zawodnicy, gdzie już widzieliśmy tą piłkę w bramce, Nie wpadały, natomiast powiem szczerze, po pierwszej połowie, jak strzeliliśmy tą bramkę praktycznie po jednej, dwóch akcjach, które nam się udało przeprowadzić, wiedziałem, że będzie taka sytuacja w meczu, że jeśli Stal zagra nieskutecznie, czyli pierwsza, druga im nie wpadła, a tam od poprzeczki jak się piłka odbiła i jeszcze jedną mieli, którą Staszek wyłapał w pierwszej połowie, taką bardzo dobrą sytuację, to wiedziałem, że zespół przeciwnika może, powtarzam, może się gdzieś tam troszeczkę rozkleić psychicznie, prawda? Ale trzeba oddać też przeciwnikowi, że naprawdę do samego końca konsekwentnie starali się strzelać te bramki, sytuacji stworzyli mnóstwo. Myśmy, wiadomo, no, mieliśmy taki konglomerat ludzki, <laughs> jaki mamy i na to trzeba było znaleźć po prostu jakiś sposób i to jest moje zadanie, czyli gdzieś tam taktycznie spróbować ustawić ten zespół, żeby tych sytuacji było jak najmniej. Też na pewno problemy, bo i Kacper Piechniak w ostatnim czasie, w tym tygodniu właśnie wypadł tak naprawdę, gdzie też miałem jeszcze inny pomysł, żeby jakiś impuls właśnie, jeśli chodzi o zmienników, dać, ale z przodu właśnie, bo bardzo już Stal się tak naprawdę otwarła. Cóż, trzeba się cieszyć z tego jednego punktu. Bierzemy go pewnie przed meczem, byśmy go wzięli w ciemno. Po pierwszej połowie powiem szczerze, że zawsze tak jest, prawda, że jeśli jesteśmy ambitni, no to mamy gdzieś tam, prowadzimy, chcemy dowieść to prowadzenie do końca. Uważam, że trzeba się cieszyć z tego punktu.